Dzień dobry, z tej strony M P C News. Nasze forum zmienia wizerunek. Z dniem dwudziestego ósmego kwietnia bieżącego roku M P C Forum cheaty, boty, bugi, haki do gier online przeradzało się w Multiplayer Community.
Jest to spowodowane gwałtownym rozwojem naszej społeczności, która sama uczyniła z M P C multitematyczny portal o wszystkim i dla wszystkich. Również jest to swego rodzaju kamień milowy w formalnym przeistoczeniu serwisu początkowo złożonego z rzeszy cheaterów, w miejsce, gdzie każdy gracz i nie tylko uzyska pomoc oraz wsparcie praktycznie w każdej sytuacji.
Oczywiście przy tak ważnym dla nas wszystkich wydarzeniu nie mogło obyć się bez specjalnych eventów organizowanych przez administrację. Konkurs na nowe logo i hasło przewodnie cieszy się ogromnym zainteresowaniem, o czym świadczyć może liczba oddanych prac. Nagrody są bardzo kuszące.
Ranga V I P, plakietki Black Member i wreszcie nagrody rzeczowe w postaci gier i koszulek z pewnością przyczyniły się do tak wielkiej liczby zgłoszeń. Wyniki mają pojawić się już niebawem. Oczekujemy ich z niecierpliwością.
W cieniu wcześniej wspomnianych zmian zostały wprowadzone również inne dodatki na forum, takie jak informacja o zablokowaniu konta na profilu użytkownika, zaimplementowanie na stronę główną informacji o naszym serwerze TeamSpeak, dodanie specjalnego B B Code popularnego serwisu vine kropka co oraz modernizacja forumowego uploadu. Od teraz, aby wysłać obrazek, wystarczy go przeciągnąć. Dodatkowo do użytku została oddana galeria, w której wyświetlane są przesłane zdjęcia.
Przemiany dotarły również do struktur poszczególnych działów. I tak zostały utworzone subforum Heroes of the Storm w dziale gry Blizzard Entertainment, strefa kupno komputera i modernizacja w sferze komputery, poddział publikacje serwerów Shakes and Fidget oraz sfera poradników w dziale inne gry M M O.
Oprócz tego pojawiły się fora testowe gier Rust, Star Conflict i PlanetSide dwa. Administracja najaktywniejszym moderatorem miesiąca kwietnia uznała Ravonera, opiekuna działu single player. Zasili on szeregi mentorów. Gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów. A teraz garść informacji z teamu moderacyjnego.
Po krótkim urlopie powrócił Antix, tym samym otrzymując rangę Global Moderatora Koordynatora. Od teraz wraz z administratorami będzie on czuwał nad całą grupą moderacyjną i kierował jej pracami. Jest to niebywale odpowiedzialna funkcja, więc tym samym gratulujemy i życzymy wytrwałości. Ale przecież jak już zdążyliśmy się przekonać, jemu jej nie brakuje.
Stanowisko Gitmodów objęli E M O dwa w Terraria oraz Evanet V dwa i Kwiatmix w Metin dwa.
Grono moderatorów powiększyło się o Adrenalina kropka P L w dziale War Rock, Carivlea w Last Chaos, Władca w Team Fortress dwa oraz A R L cztery S sześć w Need for Speed World.
W forumowych grupach również nastąpiły niemałe zmiany.
Mieliśmy też do czynienia z falą degradacji i rezygnacji. Z posady moderatora zostali usunięci Coder Best i Fatum Boba, a także lider Metin dwa Mastic. Odejść postanowili Jugens dwadzieścia dwa z forum World of Tanks oraz Anoizm z działu komputery. Dziękujemy za wkład w forum.
Do moderców dołączyli Kwiatmix oraz The Quark, natomiast Sajuk postanowił zrezygnować. Mała roszada nastąpiła u grafików, gdzie miejsce Querdiv zastąpił Lisinor i Małpa, także w grupie mentorów, do których dołączył Lisinor, a odszedł Sajuk.
Queridit wycofała się również ze współpracy z M P C News. W związku z tym pilnie potrzebujemy lektora. Chętnych zapraszamy do składania aplikacji.
A na koniec informacje o turniejach w działach lokalnych.
Zakończyły się zawody Wielkanoc z działem Minecraft, gdzie trzy pierwsze miejsca zdobyli kolejno Skła L O dwadzieścia osiem, Latreso Games i Seba zero osiem pięć pięć. Rywalizacja w subforum Team Fortress dwa dobiegła końca, a podium zajęli Kotkowski, Fenix dziewięć trzy trzy dwa oraz na trzecim miejscu Henio Ryba.
To tyle informacji z ostatnich dwóch tygodni, które chcieliśmy Wam przekazać. Trzymajcie się, pozdrawiamy, grupa M P C News.